Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak w SPSS wykonać wykres rozrzutu. Wykres ten rozmieszcza nam wszystkie obserwacje, jakie mamy w bazie na osiach x, y i jest przydatny, gdy chcemy wykonać analizę korelacji lub regresji, ponieważ dzięki temu wykresowi możemy sprawdzić, czy zależność między dwoma zmiennymi jest liniowa czy nieliniowa. Jeżeli mamy zależności nieliniowe, no to robienie korelacji Pearsona czy regresji liniowej nie za bardzo ma sens. Dlatego zawsze przed wykonaniem tych analiz powinno się zobaczyć wizualnie, czy zależność między dwoma zmiennymi, które chcemy uwzględnić w analizie, faktycznie ma charakter liniowy. Wykres rozrzutu wykonujemy z menu wykresy, rozrzutu punktowy. Mamy tutaj kilka różnych opcji. Na początek wybierzmy sobie prosty. Definiuj. No i wybieramy, jaka zmienna ma być na osi X prezentowana, a jaka na osi Y. Tutaj ogólnie nie ma to większego znaczenia, ale zazwyczaj na osi Y prezentujemy zmienną zależną, czyli tą, którą chcemy przewidywać na podstawie zmiennej niezależnej, zmiennej X, która ma na nią wpływać. Oczywiście przy analizie korelacji zazwyczaj nie mamy związków przyczynowo-skutkowych, ale jeżeli robimy regresję, to jakieś tutaj zależności zakładamy, więc zazwyczaj na tej osi Y umieszczamy zmienną zależną, a na osi X zmienną niezależną. No i załóżmy, że chcemy sobie sprawdzić, czy jest jakiś związek między wiekiem badanych a inteligencją, więc weźmy sobie wiek na oś X, inteligencję na oś Y. Tutaj pod przyciskiem tytułu możemy sobie zdefiniować, jaki ma mieć tytuł ten wykres, jaki ma być przypis dolny ewentualnie. W opcjach możemy tutaj zdefiniować, co ma robić z brakami danych. Na razie opcje domyślne są dla nas wystarczające. Klikamy OK. No i dostaliśmy wygenerowany wykres rozrzutu. Każda z tych kropek prezentuje nam jedną obserwację w bazie danych. Czyli przykładowo tutaj ta osoba miała wynik w zmiennej wiek na poziomie powiedzmy tam 28 mniej więcej, a w zmiennej inteligencja jakieś 93. Potem jakaś inna osoba, na przykład taka osoba tutaj miała załóżmy 21, 2 lata, a poziom inteligencji 20, na przykład 3 mniej więcej. No i tak są tutaj wszystkie te obserwacje przedstawione. No i patrząc na ten wykres, oceniamy bo przede wszystkim, czy zależność między tymi zmiennymi jest liniowa, no i czy w ogóle występuje. Tutaj widzimy, że te punkty nie układają się w żadną charakterystyczną linię ani inny kształt, więc można przypuszczać, że tutaj nie ma związku między wiekiem a inteligencją w tej naszej próbce.
Czyli jakbyśmy sobie wykonali analizę korelacji R Pearsona, no to powinno nam wyjść korelacja zerowa, albo przynajmniej bardzo blisko zero. Możemy sobie to sprawdzić. Analiza, korelacje parami. Bierzemy sobie wiek, inteligencja, korelacja Pearsona, OK. No i mamy korelację na poziomie 0,011, czyli faktycznie jest ona prawie zerowa, jest nieistotna. Teraz pokażę Wam inny przykład, gdzie będzie już coś innego widoczne. Na przykład zrobimy sobie wykres rozrzutu dla zmiennych inteligencja oraz satysfakcja z życia. Tutaj te zmienne tak wygenerowałem, żeby one nam coś fajnego pokazały. Klikniemy sobie OK. No i jak popatrzymy na te punkty, no to one się układają w jakiś charakterystyczny kształt, ale nie w linię prostą. Bardziej nam to przypomina parabolę, jakąś właśnie funkcję kwadratową. Czyli jeżeli mamy taki przypadek w naszym zbiorze danych, no to robienie tutaj regresji liniowej czy analizy korelacji Pearsona zwykłych, no nie za bardzo ma sens, no bo widzimy, że ten związek no nie jest liniowy, więc dopasowanie tutaj na siłę linii prostej jest możliwe, no ale nie odzwierciedli dobrze tego, co faktycznie się dzieje w tych danych. Tutaj widzimy, że na przykład w naszym tutaj wraz ze wzrostem inteligencji na początek satysfakcja z życia nam rośnie, ale po przekroczeniu pewnego poziomu nagle zaczyna nam spadać. Więc tutaj trzeba by zrobić jakąś regresję nieliniową bardziej. Jak sobie klikniemy dwa razy na wykres, przejdziemy do jego edycji, to możemy dodać sobie tutaj dopasowania. I mam tutaj taką ikonkę, dodaj linię dopasowania. No i domyślnie nam wyznacza regresję liniową, taką właśnie prostą. No da się jakoś dopasować, mamy jakiś tam trend spadkowy. No ale widzimy, że tutaj no nie za bardzo ta linia pasuje do tego kształtu. We właściwościach tutaj tej linii dopasowania możemy sobie wybrać właśnie funkcję na przykład kwadratową. Klikamy zastosuj. No i widzimy, że teraz tutaj mamy znacznie lepsze dopasowanie. Czyli w takim przypadku nie robimy regresji liniowej, tylko trzeba było jakąś właśnie bardziej funkcję kwadratową próbować dopasować. Gdybyśmy sobie wykonali tutaj korelację Pearsona, to oczywiście coś nam pokaże. Jak sobie zrobimy korelację parami, inteligencja i satysfakcja z życia, no to mamy korelację minus 0,5, w dodatku istotną statystycznie, czyli faktycznie mamy jakiś tam spadkowy trend, no ale widzimy po kształcie, że to no, nie obrazuje w pełni tego, co się tutaj dzieje z tymi danymi. Dlatego warto zawsze ten wykres rozrzutu zrobić i zobaczyć, czy tutaj liniowe dopasowanie na pewno będzie dobrą opcją.
Na koniec pokażę Wam jeszcze, jak można za jednym razem zrobić wykresy dla wielu różnych zmiennych, co nam może czasami ułatwić analizę, będziemy mieli mniej klikania. Wykresy rozrzutu punktowy, tym razem wybierzemy sobie macierzowy. Klikamy definiuj. No i tutaj mamy jedno pole zmienne tworzące macierz i tu sobie wybieramy wszystkie zmienne, dla których chcemy mieć wykresy. Czyli weźmy sobie wiek, weźmy sobie naszą inteligencję, weźmy satysfakcję z życia, zarobki T3 i może jeszcze staż pracy. Klikamy OK. No i powstała nam właśnie taka macierz wszystkich zmiennych. Tutaj akurat w tym momencie niewiele widać na tym, więc trzeba by sobie ten wykres trochę powiększyć. Możemy go sobie rozszerzyć. Teraz jeszcze trochę w dół. Jeszcze trochę. Może jeszcze trochę. Ok, teraz już w miarę coś widać. Jak będzie za dużo tych zmiennych wybranych, no to tutaj będzie mało czytelne. A tak powiedzmy 5, 6 zmiennych, no to jest jeszcze spoko. No i tu możemy sobie fajnie zaobserwować związki między różnymi zmiennymi. Czyli na przykład między wiekiem a stażem pracy widzimy tutaj bardzo silny liniowy związek. Jakbyśmy sobie zrobili analizę korelacji, to to by nam pokazywało korelację prawie że równą 1, 0,99, coś takiego. No tutaj mamy ładną linię narysowaną. Tutaj na przykład między wiekiem a zmienną zarobki T3 widzimy, że tutaj te punkty nam się układają wzdłuż jakiejś linii. Nie są aż tak skupione w linię jak tutaj w tym pierwszym przypadku, więc tutaj ta korelacja będzie słabsza, będzie coś koło 0,8 pewnie. Tutaj na przykład pomiędzy zmienną inteligencja a staż pracy, czy inteligencja a zarobki T3, no to widzimy, że tutaj żadnego dopasowania liniowego nie ma, te punkty są totalnie losowo rozłożone. A na przykład tutaj właśnie między tą inteligencją a satysfakcją z życia widzimy ten nasz związek krzywoliniowy, tą właśnie funkcję kwadratową. I tak można sobie poszczególne zmienne analizować i fajnie od razu widzimy, gdzie tutaj mamy jakieś związki, gdzie mamy prostoliniowe, gdzie krzywoliniowe i tak dalej. Mam nadzieję, że tym filmem przybliżyłem Wam, jak wykonać wykresy rozrzutu, czym one są i dlaczego warto je wykonywać. Jeżeli ten poradnik był dla Ciebie przydatny, to zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał, żeby na bieżąco dostawać powiadomienia o nowych filmach. Do zobaczenia!